Hejo wszystkim. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest 10 grudnia i jest tak ciepło, że naprawdę szok. Mamy z 14 stopni, na pewno było 13,5 jak wychodziłam z domu. Na słońcu pewnie jest trochę więcej. A ja idę w bezrękawniku, w bluzie, w dresach i w moich traperkach na spacer z psem. W sensie teraz idę z Lucem, później pójdzie Michael i Reja. Nie wiem jeszcze, czy osobno, czy razem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko zależy od tego, czy tutaj na działce są pieski zabrane. Nie będzie piesków, to może wezmę je razem, a jak będą, no to każdy pójdzie osobno, co by nie było za dużo tutaj kwasu niepotrzebnego. Wracamy już z powrotem do domku. Nagrywam w tym samym miejscu, ponieważ tam na budowie trwają prężnie prace i nie byłoby mnie w ogóle słychać, bo co chwilę coś tam piłują, wiercą, więc mieliście chociaż taki wstęp. Teraz wracamy z Lucem. Psiaków nie ma, więc zobaczę. Może wezmę Michaela i Reję razem, a może wezmę osobno. Zobaczę, jak wrócę do domu i się namyślę, to na pewno zobaczycie, czy pójdą w duecie, czy może jednak nie. Dla zainteresowanych nadal stoimy z Lucem w tym samym miejscu, daleko się nie przesunęliśmy, ponieważ Luc robi rozeznanie po terenie, czyta wiadomości i w ogóle, także daję mu czas na to, by mógł sobie poobczajać, co tutaj się nowego wydarzyło. I jak skończy, to pójdziemy do domku. Okej, zmiana planów nastąpiła, mama się wybrała ze mną na spacer i jednak Reja z Michaelem idą w duecie i tak sobie tuptamy. A mnie jakieś w ogóle muszki obsiadają i co chwilę mam coś na okularach i będę miała tak pomaziane te okulary, że już prawie nic nie widzę w ogóle. Kamuflaż do robienia kupy 9 na 10. <laughs> Wróciliśmy ze spaceru, odebrałam właśnie paczki z paczkomatu i teraz jadę do Misiów i do Pixela, czyli dzisiaj mam taki dzień w sumie wyjazdowy trochę, objazdowy po psach, którymi się zajmuję. Także coś tam może Wam nagram z tego, zobaczymy, jak to będzie i co. I wiem co. Wiem co, ale w sensie wiem, co później będę robić, ale to dowiecie się w późniejszym No, w późniejszej części filmu. O, tak powiem. To są dwa z czterech misiów. I to jest Bolsik, a to jest Metax. O, proszę bardzo. Tutaj sobie biegnie misiak. I tam gdzieś powoli tupta, tupta sobie myszka. Cześć. No, i są wszystkie cztery. Zadowolone. Ogólnie moim głównym zadaniem u misiów to jest pilnowanie, aby dostawały swoją odpowiednią porcję tabletek. I ten delikwent dostaje tabletki, ale w parówce. I później sobie idzie i je ładnie zjada. Oni nie dostają parówki. Boże, parówki tabletek. Ale za to myszulka dostaje i myszulka zjada tabletki bez jakby żadnych dodatkowych rzeczy. I zaraz jeszcze im przyniosę troszkę jedzonka. A tu ze mną Metax się teraz <laughs> wita bardzo czule, bo on jest taki, o, i teraz przyszedł Bolsik. I teraz oba tutaj mnie obwąchują, przytulają i co nie tylko. Więc chwilkę czułości z Metaxem. W ogóle do misiów przyjeżdżam już 3 lata. Teraz na wiosnę będą 4 lata, jak przyjeżdżam do misiów. I Metaxa wychowałam tak naprawdę, bo odkąd był szczeniakiem, to właśnie tutaj przyjeżdżałam, dlatego też Metax jest tak ze mną związany, bardziej niż inne psiaki. One się trzymają gdzieś tu bardziej trochę na dystans. Bolsik jeszcze sobie mnie tak troszkę <clears throat> że tak powiem, bardziej polubił. O, może w ten sposób będzie prościej zrozumieć. Ponieważ Bolsik jest pieskiem takim bardziej, bym powiedziała, wycofanym. I zazwyczaj jak ktoś po prostu się tutaj pojawia nowy na podwórku albo coś w tym stylu, to on gdzieś tam ucieka i się chowa. A ja weszłam w jego łaski, że tak powiem, i nie ma problemu z tym, żebym go dotykała, podnosiła, miziała i tak dalej. I do mnie właśnie chętnie zawsze przybiega, jak wejdę na podwórko. A właśnie gdzieś, jeżeli jakieś obce osoby się pojawią w pobliżu, to od razu ucieka, znika i nie ma go nigdzie. Tak. Jedyne, czego Bolsik nie lubi, to jak go zabieram do fryzjera, to później jest na mnie obrażony przez parę dni. I w ogóle muszę mieć na niego patent, żeby go zawieźć do fryzjera, bo jak widzi transporter, to już wie, co go czeka i ucieka. Ale u fryzjera nie zostaje sam, u fryzjera jest ze mną. Także ma wsparcie przez praktycznie całą wizytę. O, tutaj proszę pan wygodniś.
O, tu drugi pan siedzi przy mnie. No ja nie mam tylu rąk dzisiaj, żeby was tutaj wszystkie wymiziać. Tak, wymiziać was. No, tak. Metax się tutaj, o, Metax ma zawsze prawo do pierwszeństwa. Zawsze się wtryni wszędzie, bo jest najmniejszy, najchudszy. No, a wracając właśnie jeszcze do fryzjera, to zawsze u fryzjera właśnie ma ode mnie wsparcie. Tylko po prostu droga i jazda autem w transporterze źle mu się niestety kojarzy, no ale bezpieczny w aucie musi być, także patent na niego mam. Pewien, więc jako tako udaje mi się go właśnie złapać. O, teraz tutaj wykorzystał swoją chwilę, ale to już Metax wchodzi i go odpycha ode mnie. Zazdrośnik. O, tam za mną jakieś pogaduchy są. Nic, idę im nasypać jedzonko i jadę dalej. Już jestem u Pixela i teraz musi sprawdzić, gdzie byłam, co robiłam dzisiaj od rana. Tu masz coś. Też masz coś. Tak? Zaraz wam pokażę, jaka radość wybuchnie, jak zobaczy smyczkę, że idziemy na spacer. Mam smycz. Idziemy? Tak? Tak? Na spacer? Idziemy na spacer? No to chodź. No chodź. No. Super pies. Co ja z tobą mam? Co ja z tobą mam? Nie wiem, czy wam mówiłam, czy wam nie mówiłam, ale Pixel też jest przedstawicielem rasy owczarek środkowoazjatycki. Dla tych, którzy wiedzieli, to mają przypominajkę, a dla tych, którzy nie wiedzieli, to się dowiedzieli. I Pixelem też zajmuję się od szczeniaka, aczkolwiek no nie jestem u niego codziennie, mniej więcej średnio 2 dni w tygodniu. <clears throat> I zabieram go właśnie na taki spacer tutaj po terenie przy jego miejscu zamieszkania. <laughs> Także Pixel też ma z tego względu założony kantar na pysk, Ponieważ no, widzi tylko to, co jest tutaj na terenie firmy i przez też takie no niestety nieregularne nasze spacery gdzieś tam potrafi, tak jak widać, się zachowywać i ładnie chodzi na smyczy, ale gdzieś tam, znaczy na luźnej smyczy, ale gdzieś tam, jeżeli faktycznie coś zobaczy, jakiegoś innego psa bądź kota i tak dalej, no to ta socjalizacja gdzieś tam nam, że tak powiem, przez tą nieregularność niestety, ale umknęła. Dlatego też dla mojego i jego bezpieczeństwa ma założony kantar na pysk, a jest to dosyć silny pies, ma około 65 kg, także jak widać swobodnie może pysk otworzyć. W ogóle go nie ciągnę. Obie smycze są luźne. Nic nie naprężamy, nie szarpiemy psa, także używamy tego z głową i tak jak trzeba. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że zrobiło się chłodniej. Słońce zaszło, jest niebo zachmurzone. Jest o wiele, wiele chłodniej i trochę mi piździ w tym samym bezrękawniku. Pixel obserwuje auto teraz. Jest bardzo zaintrygowany. Jest cały brudny, bo co chwilę się tarza. Halo, proszę pana. No i po spacerku naszą rutyną jest, że Pixel dostaje do obgryzania sobie plasterek suszonej wołowiny. Proszę bardzo. Normalnie powiem Wam, że mi trochę skostniały ręce. Jeszcze teraz jak wracałam z Pixelem, to zaczęło taka mrzawka padać. I zrobiło się faktycznie chłodniej. Mamy 9 stopni, a jak wychodziłam z psami jeszcze 2 godziny temu, to było tych stopni 14 prawie, także no wow, w ogóle zima zaskakuje fest. Co czujesz? Teraz ty sprawdzasz wszystkie zapachy, które ze sobą przywiozłam.
No, jestem już w bunkrze, wróciłam do domu, rozpadało się nam trochę. Reja przyszła ze mną do bunkru, w ogóle <coughs> w bunkrze nie byliśmy, no ani ja, ani Reja, odkąd tutaj było nocowanie, czyli z 6 na 7 grudnia. Ona nadal tutaj jedzie z koksem i zbiera informacje. No. I już Wam mówię, o co mi chodziło parę kadrów wcześniej. Reja osmarkałaś mnie. A mianowicie wpadłam na pomysł wczoraj w ogóle, jak wracałam <coughs> z Zielonej Góry, wpadłam na pomysł, że zobaczę, jakie mam rzeczy tutaj w bunkrze, które gdzieś tam podostawałam, pokupowałam, ale tego finalnie u moich, jakby z moimi psami nie wykorzystałam, jeśli chodzi o zabawki jakieś takie albo smakołyki, próbki karm i tak dalej, i tak dalej. I zrobię chociażby taką małą paczkę, ale z wartościowymi rzeczami dla przytuliska tutaj okolicznego w Wolsztynie. <clears throat> Mamy właśnie przytulisko i dla tego przytuliska chcę właśnie sporządzić taką chociaż małą paczkę. Wiadomo, no nie mam tutaj aż tyle rzeczy, które gdzieś tam faktycznie mogłabym im dać, ale po co mają się te rzeczy zmarnować, jeżeli są dobrej jakości i mogę chociaż w jakiś sposób gdzieś tam podarować to właśnie im. Dlatego zaraz wchodzę tu do magazynu. Ona się nie poddaje. I będę przepatrywać wszystkie właśnie pudełka ze smaczkami, pudełko z zabawkami i szukać rzeczy właśnie, które też nadadzą się tam, no bo wiadomo, nie dam rzeczy, które gdzieś tam były już używane przez moje psy, tylko nowe, jeżeli chodzi o zabawki, tak więc chwilę mi to pewnie zajmie, ale jak już będę miała skompletowaną całą tą paczkę, to na pewno Wam ją pokażę. Widzicie ten wzrok? Przed chwilą koło mnie usiadła. Chciałam powiedzieć, że się uspokoiła, a ona się spierdziała.
Jesteś z siebie dumna? Halo? Jesteś dumna z siebie? Gazujesz nas, wiesz? No, gazujesz nas. Jak możesz. Dobra, moi drodzy, bo odbierałam paczki z paczkomatu, o czym już wiecie, i w jednej paczce nie mam pojęcia, co jest. Znaczy podejrzewam, co może tam być, ale to nie jest paczka, którą ja zamawiałam i jakby to nie jest paczka, którą zamawiałam w ostatnim czasie i jakby no po prostu nie wiem, co tam przyszło, a przyszła do mnie ta paczka. Na mój adres wszystko się zgadza, tak więc w paczce były dwa takie kartoniki i zaraz zobaczymy, czy to jest to, o czym myślę. I co? Otworzyłam paczuchy <coughs> i w paczkach, w kartonikach były smycze, ponieważ rozpoczęliśmy współpracę ambasadorską z firmą Megara Design. Możecie ich znaleźć na Instagramie bądź poprzez sklep, stronę internetową. I mamy tutaj trzy smycze dla każdego psiaka. Dla Rei mamy wzór pod chmurką. Coś takiego. Smycze są 4-metrowe, przepinane. Wszystkie. Dla Lucyfera wybrałam wzór Ciemna Pantera, a dla Michaela pistację. Także bardzo dziękujemy za pierwszą paczuchę i będziemy sobie na co dzień smycze testować. No i tu jeszcze prawie bym zapomniała, mam paczkę przygotowaną właśnie do przytuliska, mam tutaj zabawki, tu są przeze mnie też robione szarpaki i w środku tu jest karma mokra w saszetkach i takie też smaczki z Tropidoga i z Bulta. No i w taką właśnie torebeczkę świąteczną zapakowałam. Nie jest tego dużo, ale nie liczy się ilość właśnie, a jakość produktów. Także mam nadzieję, że im się to przyda i dobrze to spożytkują i psiaki będą miały dobre jedzonko. Witamy się z Wami w piątek. Jak widzicie, testujemy smycz z firmy Megara Design, którą ostatnio rozpakowywaliśmy razem na wizji. Dogrywam sobie następne jakieś rzeczy do vlogmasa. Akurat wracamy z Luckiem ze spacerów i zobaczcie, jak fajnie ta smycz w ogóle pasuje do jego czarnego umaszczenia. Fajnie te panterkowate, pomarańczowe kropki się odbijają. Jestem mega zadowolona. Mega fajnie.
Zobaczymy, jak nam się będzie sprawdzać na dłuższą metę ta smyczka. Ale myślę, że będzie git, bo lubimy właśnie takie smyczki parciane, przypinane. Także zobaczymy też za chwilę, jak dopasowałam w ogóle kolorystycznie smycze pod Michaela i pod Reję jeszcze, bo z Lucem idę teraz jako pierwszym na spacer, a jeszcze czeka Michael i Reja, więc no pokażę Wam zaraz. Okej, teraz wracamy z Michaelem ze spacerku. Zdjęcia smyczki porobiliśmy. Spójrzcie tylko, jak ten wzór pistacje do niego pasują. Jeszcze do tej obroży z jego imieniem teraz. Chociaż powiem Wam szczerze, że coraz bardziej widzę go w takim całym komplecie. Obroża plus smycz. Także no mega, mega sprawa. I co? I teraz jeszcze nam została tylko Reja. I spacerek mamy zaliczony. Michael sobie teraz stoi i obserwuje, co się dzieje. I tak się prezentuje smycz o wzorze pod chmurką. Ładnie się też komponuje z Rei obrożą. I mega mi się ona podoba w ogóle w tym kolorze, takim liliowym. Uważam, że on do niej pasuje. A Reja teraz chodzi po chaszczach i szuka miejsca, żeby się, za przeproszeniem, wysrakać. Tak? I kombinuje jak koń pod górkę zawsze. Jakby nie mogłaś wypiąć tyłka po prostu i strzelić kloca, to ona normalnie chodzi, jakby szukała idealnej gałązki, co ją pogłaszcze po tyłku. O Boże, ogólnie muszę wam powiedzieć, że wstyd i hańba, bo dzisiaj mamy 19 grudnia, a ja dopiero po chyba tygodniu, nie pamiętam kiedy ostatnio nagrywałam jakąkolwiek scenę do vloga, ale no to było dobry, dobry tydzień temu. I zamiast wrzucić po prostu tego vloga wcześniej, no to nie wrzucałam, bo mówię, a dogram jeszcze jakąś scenę na koniec, bo w sumie to nic takiego nie mam. Żeby nie było, że kolejny vlog bez, w sensie vlogmas bez pożegnania. No i co? I tak czekałam, czekałam i czekałam i nie miałam czasu, żeby nagrać i mówię, nie no, w końcu trzeba to zrobić i ogarnąć i dzisiaj to zmontować, bo generalnie miałam takie założenie, że wrzucę sobie 4 vlogmasy.
Wrzucę 4 vlogmasy. Miał być jeden w tygodniu, ale no wiadomo, jak to wychodzi. No i co? Przez te 24 dni miały być 4 vlogmasy, no ten jest trzeci. Więc jeszcze jeden mi został, może zdążę nagrać, może nie, kto wie, raczej może się nie udać, no ale zobaczymy, co to wyjdzie. No, żeby nie było za nudno, to z dzisiejszego dnia jeszcze wrzucę jedną scenę, jak idę z dwoma psami na spacer. Jeden idzie tu, drugi idzie tu. I co? I tym sposobem żegnam się z wami o zachodzie słońca. Tym sposobem żegnam się z wami, kończę tego vloga i mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze jednego, w sensie, że zdążę go nagrać jeszcze przed 24 grudnia i jeszcze przed 24 grudnia go wrzucę, a jak nie, to najwyżej go wrzucę po, ale też go nazwę vlogmasem. O, i tyle ode mnie.